Dziś się obudziłeś, ale coś było dziwne. Twoje ciało zbyt zmęczone, jak na tę porę. Twój umysł już obciążony troskami. Twoje serce niespokojne, nie rozumiejąc dlaczego. Ta opresja, która przychodzi nawet przed pierwszym krokiem. Ten niewidzialny ciężar, który próbuje zdominować twoje myśli zaraz po otwarciu oczu. To nie tylko zmęczenie, to jest duchowe. Według Ojca Pio wiele najokrutniejszych ataków ma miejsce w pierwszych godzinach poranka. I ma to wyraźny powód. To w momencie przebudzenia dusza jest najbardziej narażona. To wtedy wciąż jesteśmy pomiędzy duchowym a fizycznym. Między światem snów a światem decyzji. Ojciec Pio mówił: modlitwa poranna jest tarczą Bożego wojownika. Kto budzi się bez modlitwy, budzi się bez brony. Dlatego, jeśli budzisz się z lękiem, jeśli czujesz niewytłumaczalne zmęczenie, jeśli negatywne myśli wkradają się do twojego umysłu wcześnie rano, nie ignoruj tego. To jest atak. A każdy atak ma cel. Zdestabilizować twój dzień od samego początku. To tak, jakby wróg mówił: jeśli powalę go rano, reszta dnia będzie moja. Ale dzisiaj odwrócisz tę grę. Dziś zrobisz to, czego uczył ojciec Pio. Obudzisz się z autorytetem. Obudzisz się z modlitwą. Obudzisz się z duchowym stanowiskiem. Bo poranek to nie tylko początek twojego dnia. Poranek to ołtarz. To moment, w którym decydujesz, kto poprowadzi twoją podróż. Bóg czy strach. Zobacz, co mówi Lamentacje 3:22, 23. Miłosierdzie Pana jest przyczyną, dla której nie zostaliśmy zniszczeni, ponieważ Jego miłosierdzie nie ma końca. Odnawia się co rano. Wielka jest Twoja wierność. Każdy poranek przynosi nową paczkę miłosierdzia, ale wróg chce to ukraść, zanim zdążysz to zauważyć. Chce zasiać wątpliwości, zniechęcenie i niepokój nawet przed kawą. Dlatego ojciec Pio zaczynał dzień w ciszy i głębokiej modlitwie. Wiedział, że pierwsza bitwa nie jest przeciwko ludziom, jest przeciwko niewidzialnym potęgom. Zobacz, co napisano w 2 Koryntian 10:4. Broń, którą walczymy, nie jest ludzka, lecz potężna w Bogu do zburzenia warowni. Dziś będziesz dzierżył te bronie. A pierwszą jest duchowa świadomość. Nie przesadzasz. Nie jesteś słaby. Jesteś atakowany, bo nosisz światło.
bo są obietnice o Twoim życiu, które piekło stara się powstrzymać. Ojciec Pio wiedział, duchowy ból przy przebudzeniu jest znakiem, że niebo wybrało Cię do większych bitew. Dlatego dzisiaj już nie obudzisz się w milczeniu, już nie wstaniesz z ciężarem opresji. Będziesz deklarować: rozkazuję temu porankowi w imieniu Jezusa. Żadne zło nie zwycięży, żaden strzał wroga mnie nie powali. Jestem dzieckiem Bożym, a ten poranek jest pod krwią baranka. Teraz weź głęboki oddech. Poczuj obecność, która cię otacza. Nie jesteś sam. Psalm 121:8 mówi: Pan strzeże twojego wejścia i wyjścia, od teraz i na wieki. Twoje wejście w dzień jest strzeżone, ale musisz dostosować swoje usta do nieba. Musisz robić to, co robił Ojciec Pio. Mówić z wiarą i deklarować z autorytetem. Dziś, budząc się, powiedz: Jezu Mario, poświęcam się Wam. Ten dzień jest Twój. Mój umysł jest Twój. Moje ciało jest Twoje. Mój dom jest chroniony, a wróg nie ma miejsca. Powtarzaj, ile razy będzie to potrzebne, bo wiara przychodzi przez słuch, a wróg drży, gdy słyszy słowa przekonania. Ojciec Pio stawiał czoła widzialnym demonom. Relacje mówią, że był drapany, popychany i krzyczany w ciągu nocy, ale o świcie mówił stanowczo: Satan jest silny, ale Bóg jest nieskończenie silniejszy. Ty także możesz to dziś powiedzieć. Ty także możesz powstać do walki. Nie dlatego, że masz własną siłę, ale dlatego, że Bóg, który podnosił Ojca Pio każdego ranka, jest tym samym, który cię teraz podtrzymuje. Dziś przyodziewasz się w odwagę. Dziś się stawiasz. Dziś mówisz do świata duchowego: obudziłem się i jestem gotów do zwycięstwa. Jeśli myślisz, że ta duchowa walka wcześnie rano jest tylko twoja, to dlatego, że jeszcze nie zdajesz sobie sprawy, że najwięksi wojownicy Boży również stawiali czoła bitewom przy przebudzeniu. Ojciec Pio wiedział o tym, żył tym, a Biblia potwierdza tę prawdę od deski do deski. Zacznijmy od Jezusa. Czy zauważyłeś, że wiele najbardziej wpływowych fragmentów z życia Jezusa miało miejsce tuż o świcie? Marek 1:35 mówi: Wczesnym rankiem, gdy jeszcze było ciemno, Jezus wstał, wyszedł z domu i udał się w miejsce pustynne, gdzie modlił się. Dlaczego? Bo Jezus wiedział, że jeśli najpierw nie będzie się modlił, dzień go pochłonie. Wiedział, że tłumy przyjdą, że faryzeusze będą pytać, że cuda będą wymagały duchowej energii. Nie zaczynał dnia od rozproszeń. Zaczynał od kierunku. Ojciec Pio naśladował ten przykład. Wstawał jeszcze w nocy, by modlić się w ciszy. Wiedział, że pierwsze minuty dnia decydują o duchowym kierunku następnych 24 godzin. A co z Eliaszem? Kiedy Eliasz stanął w obliczu proroków Baala, przygotował się na największe duchowe starcie swojego życia o świcie. Pierwsza Królewska 18, 37, 37 pokazuje jego wołanie przed zstąpieniem ognia. O Panie, Boże Abrahama, Izaaka i Izraela, objaw dziś, że Ty jesteś Bogiem w Izraelu. To dziś miało miejsce tuż przed świtem, ponieważ największe duchowe starcia zawsze przychodzą na początku dnia. Wróg chce wkroczyć wcześnie. Ale ten, kto modli się jak Elias, zamyka drzwi piekła prostym słowem wiary. Teraz spójrz na Jozuego. Jozue 6:15 mówi: W siódmym dniu wstali wcześnie, o świcie, i okrążyli miasto 7 razy. Rozumiesz wzór? Zanim mur się zawalił, Jozue modlił się o świcie. Zanim zwycięstwo się wydarzyło, było duchowe ustawienie rano. Ojciec Pio zawsze mówił, że to, co ogłaszasz w pierwszej godzinie, ma wieczne znaczenie. Sterujesz swoją atmosferą, kreujesz duchowe terytorium swojego dnia. Teraz porozmawiajmy o Jobie. Zauważyłeś, że Job składał ofiary rano za swoich synów. Job 1:5 mówi: Job wstawał rano i składał całopalne ofiary za wszystkich. Wiedział, że świat duchowy porusza się, zanim fizyczny się obudzi. Zanim jego dzieci się obudziły, on już wstawiał się za ich życiem. Ojciec Pio również wstawiał się za tysiącami, nawet cierpiąc, nawet krwawiąc, nawet zmęczony. Rozumiał, że modlitwa poranna jest tajną bronią przeciwko chaosowi. Czy odczuwasz bóle po przebudzeniu? Smutek bez wyjaśnienia. Ciężkie zmęczenie nawet po godzinach snu. Nie ignoruj. To jest duchowe. A Biblia dowodzi, że to jest realne. Przejdźmy do Dawida, wojownika według serca Bożego. Psalm 5:3 mówi: Rano słyszysz, Panie, moje wołanie. Rano przedstawiam Ci moją modlitwę i czekam. Dawid nie zaczynał dnia w biegu.
Zaczynał czekając. Czekając na ruch Boży. Wiedział, że kto modli się wcześnie, pokonuje resztę dnia. A co powiedzieć o Mojżeszu, kiedy wszedł na górę, aby spotkać się z Bogiem i otrzymać przykazania? Księga Wyjścia 34:4 ujawnia: Mojżesz wstał wcześnie, wszedł na górę Synaj, jak mu Pan nakazał. Jeszcze raz, poranek był miejscem spotkania z Bogiem. Ojciec Pio podążał tym samym rytmem. Mówił, że serce musi być rozgrzane modlitwą, przedstawieniem czoła zimnu świata. Wszyscy ci mężczyźni stawiali czoła wojnom wcześnie rano. Ale wszyscy również zobaczyli cuda z powodu swojego duchowego ustawienia. Teraz pomyśl o sobie. Ile poranków oddałeś zniechęceniu? Ile dni zaczynałeś bez wypowiedzenia żadnego słowa władzy? Dziś to się zmienia. Dziś, jak Jozue, jak Dawid, jak Elias i jak ojciec Pio, dostosujesz się do nieba. Powiesz: ten dzień jest dniem zwycięstwa. Wstaję z krwią baranka na sobie. Mój dom jest chroniony. Moje myśli są niewolnikami umysłu Chrystusa, a żadna broń utworzona przeciwko mnie nie odniesie sukcesu. Od dzisiaj Twoje przebudzenie będzie jak u Jezusa, z modlitwą, jak u Dawida, z wołaniem, jak u Joba, z wstawiennictwem, jak u Ojca Pio, z wiarą i odwagą. Budzisz się nie tylko na nowy dzień, ale na nowy wymiar duchowy. Teraz, gdy zrozumiałeś, że poranne ataki mają duchowe korzenie i że nawet najwięksi ludzie Boży przez to przeszli, czas nauczyć się, jak zwyciężać każdego dnia po przebudzeniu. A klucz tkwi w ustawieniu. Ojciec Pio mówił: dusza, która wstaje z Bogiem, nigdy nie ugina się pod ciężarem świata. Możesz zmagać się z trudnościami, możesz zmagać się z lękami, długami, chorobami, samotnością. Ale twój poranek to święta ziemia, a wróg rządzi tylko tam, gdzie panuje cisza. Dlatego pierwszą rzeczą, która musi się zmienić, nie jest twój problem, to twoja postawa. Gdy budzisz się i nic nie mówisz, piekło mówi w twoim imieniu. Ale gdy budzisz się i ogłaszasz życie, błogosławieństwo, zbawienie, siłę i wiarę, niebo wkracza do akcji. Job 22:28 mówi: zdecydujesz o czymś, a to się umocni i światło zaświeci na twoich drogach. Musisz zdecydować, co wydarzy się rano, a to zaczyna się od potężnego rytuału duchowego, jak czynił ojciec Pio. Niech Bóg ci błogosławi dzisiaj i zawsze. Amen.